Cześć, witajcie w kolejnym odcinku ze wsi. Dziś pokażę wam małe króliki. Odcinek siódmy już ze wsi. Są jeszcze w gnieździe. Małe takie. Trzy są, y, pięć jest takich jak zające, podobne. Takich jest pięć. Jeszcze pokażę jednego, bo mi się wszystkich nie chce wyciągać. Takie. I pie, y, trzy, y, trzy są takie czarne. Takie czarne. Teraz ich trochę przykryjemy, żeby miały jeszcze ciepło. Otwierają oczy powoli, także będą za niedługo wychodziły. Tu jest samica. Jeżeli się wam podobało, to zostawcie pięć łapek w górę i dwadzieścia wyświetleń. Cześć.